E, jestem, bo mi się wyłączył telefon, skończyło się nagrywanie. Dokończamy. No to cię zapraszam, nie?
Witajcie na kanale naszym Macieju. Powiedz, że to jest nasz kanał Macieja.
Co?
Powiedz, że to jest kanał mój i Macieja i twój.
No tak.
Czyli witajcie na naszym kanale. A nagrywasz teraz, tak?
No nagrywam, no panie!
No dobra. Zaproś mnie.
No musisz wyjść z tego, z tego gównianego trybu.
Zaproś do dołączenia.
Na boty gramy?
Przewagę. Mm, bez, bez, bo to.
Dobra, ja serżuję jakby, jak coś, nie?
No.
Ja jestem serżem.
Dajcie łapę w górę, koniecznie i suba.
Łapka w górę na, na początku, sub na końcu. Nie bijmy się.
No właśnie. No to pan pa. A, a ile już grasz w Brawl Stars?
Ja?
No.
Dwa, trzy lata.
Ja od sierpnia zeszł- zeszłego roku.
No, o, i dobrze ci tak. Teraz tam sobie siedzę. I nic mi nie zrobisz.
Gdzie ty jesteś?
Gdzieś na pewno.
Ej, okruszek!
Co?
Bo to są słabe. O, ale ty jesteś... O! Kurde, miałeś fuksa, bo ja tej mapy nie znałem. Mogę...
No, trzeba się przystosować. Ja, ja też. Dawaj Dynamike'a bierz i gramy na boty. Wiesz dlaczego Dynamike'a?
Dlaczego?
Bo y, pamiętasz, no tam by, jak tam jest dużo cubów, nie?
No.
To jak go zabierzesz, jak Dynamike'a zabierzesz, to wtedy tam będzie, tępniemy się i będziemy wszystkich walić, botów.
To cykasz. No. No. No.
To dawaj.
Dał.
O nie! Nie, ja pierniczę jeszcze boty.
Okrużek.
A masz, jak, masz, jakąś, masz jakąś zwierzynę?
Nie, nie mam.
Dlaczego?
No bo nie mam. Podsadzaj się!
No.
Pod siebie masz te dynamity!
No nie mogę jakoś dziwnie.
Pod siebie dynamity!
Czekaj, ja nie, gówno zasrane, no bo ten Star Power. Muszę go zmienić. Ja jeszcze raz muszę go zmienić Star Powera tylko. <laughs> Mały Michał, mały Michał.
Oglądasz mnie, tak?
No tak, Karla, co?
No kurde!
Dawaj.
No co się dzieje?
Szybciej, Karle, szybciej.
W końcu. No ta głupia armata! Ej, ja ci teraz coś pokażę. Coś, coś super ci pokażę.
Ej, ten tyk ma siedem cubów.
A ja mam osiem.
Ej, ale ten Karl rozwali.
Patrz, on się, on nie, on nie widzi mnie. Widzisz, patrz co on robi.
No to wskazał, nie? Szybciej, Karle. A tepnij się gdzieś.
Au!
On, on się smuci. On nie nosi Gucci i się smuci.
No nie, jeszcze bym poszedł portalem. Patrz, zaraz burza będzie.
Dawaj.
I go zabija.
Co?
Zabiję go zaraz burza. On się smuci, dlatego nie wie, gdzie ja jestem.
O, oko burzy.
No nie! Bomba się steleportowała, widziałeś to? <laughs> Teraz na mnie idzie. Kurde, zabiję się o strefę. Ale i tak super, mega. Dobra, ja teraz biorę y, Tika.
No tak, biorę tutaj. No tak mi się chce. A kogo mam jeszcze przez górę, który bije przez górę?
Nie.
Nikogo już nie ma przez górę. Bo to chujnie.
Kogo wybrałeś? Tika.
Kuka!
Ha, elo. No nie!
Co?
Ja nie gram w to gówno tak mamy. Gramy w Among Usa. Gramy w Among Usa, bo ta gra to gówno.
Ale ja nie mogę.
No mówię.
Nie mogę.
No ta gra to gówno.
No dobra, no to nie będziesz... O nie! Sprout na siedmiu. Co ten Spike zrobił tej bombie? O nie, odblokowało mi się przejście! Dawaj bombatika. Dobra, ja go odstraszam tymi minami. A jaki bot cię zabił?
Dynamite.
Mhm. Ktoś do mnie dzwoni. Ale nie wiem kto. Ej, patrz, zablokowałem tą Jackie! O!